21 listopada 2019 roku w samo południe pojedynek na prozę i poezję. Oczywiście pojedynek bezkrwawy, liczą się słowa, liczą się metafory i liczy się świat, który wykreowali dla nas uczestnicy piątej edycji konkursu Srebro nie Złoto. Serdecznie zapraszam w imieniu Książnicy Podlaskiej.
To jest nasze jubileuszowe spotkanie. Po raz piąty spotkamy się w otoczeniu słów i w otoczeniu snów, które bardzo często stają się pożywką dla wierszy i dla prozy. Spotykamy się w Książnicy Podlaskiej, widzimy się 21 listopada po to, żeby wspólnie świętować wspaniały czas i nagrodzić tych wszystkich, którzy zachwycili nas swoimi słowami i swoimi wrażeniami wyniesionymi z długiego życia. Zapraszamy.
Na tegoroczny konkurs wpłynęło 108 prac. Wyłoniliśmy 12 najlepszych. Serdecznie zapraszam do wysłuchania, co mają do powiedzenia nam seniorzy, jak widzą świat i jak go opowiadają. Jednocześnie pragnę zachęcić do czytania i poznawania almanachu złożonego z prac nagrodzonych w poprzedniej, czwartej edycji konkursu Srebro nie Złoto. Wszyscy uczestnicy gali dostaną taki egzemplarz na własność. Jeszcze raz serdecznie zapraszam.
Organizatorami piątej edycji konkursu Srebro nie Złoto są Stowarzyszenie Szukamy Polski i Podlaska Redakcja Seniora, a współorganizatorami Polskie Radio Białystok i Książnica Podlaska. Konkurs jest współfinansowany przez Województwo Podlaskie. Wydanie tomiku z laureatami czwartej edycji konkursu sfinansowano ze środków miasta Białystok.